Znajduję się w, w tej chwili w pokoju żony, to jest pokój jej pracy. Bardzo lubiła tutaj siedzieć na tym fotelu przed komputerem i zawsze, zawsze miała tak dużo pracy, tak dużo zajęć, że po prostu to miejsce zawsze mi się kojarzy z nią. Straciłem największego przyjaciela w swoim życiu. Przeżyliśmy razem niespełna trzydzieści trzy lata. jedenastego kwietnia będzie, jest to, jest to data naszej rocznicy ślubu. Natomiast szóstego kwietnia minął, minął rok od naszego ostatniego spotkania, kiedy żona wieczorem wsiadła do samochodu z panem posłem i pojechała pełnić swoje obowiązki do Warszawy. Już później się nie widzieliśmy. Jedynie nasze kontakty ograniczały się do kontaktów telefonicznych. Było to, to nasze takie pożegnanie było też takim pożegnaniem może dziwnym, smutne to było takie pożegnanie. Tak jakbyśmy w podświadomości coś wyczuwali. Jeszcze się wróciłem po płaszcz, żeby żonie przynieść z domu, który później zidentyfikowaliśmy podczas oględzin w Mińsku Mazowieckim i który mamy w posiadaniu. Żona była człowiekiem wspaniałym. Nie chciałbym tu bardzo, bardzo chwalić, ale przede wszystkim kierowała się w swoim życiu wiarą, ciężką pracą, uczciwością. Była, była z zawodu pielęgniarką. Ten zawód bardzo kochała. Poświęciła w zasadzie całe swoje życie pracy na rzecz pielęgniarstwa. Byliśmy w miarę zgodnym małżeństwem. Wiadomo, że do jakichś drobnych konfliktów to w każdym małżeństwie dochodzi. To się, to się nie da tego, nie da się od tego człowiek odizolować. Ale myślę, że nasze charaktery były, były w miarę dopasowane. W jakiś sposób żeśmy się uzupełniali. No, szczerze powiedziawszy, na te kłótnie to aż tak wiele czasu nie było. <laughs> Zawsze, zawsze, szczególnie ostatnio podczas tych dwóch kadencji senackich, kiedy żona piastowała mandat senatora, no, dochodziło do, do spotkań bardzo rzadkich, szczerze powiedziawszy.
Głównie, głównie w weekendy. Towarzyszyłem żonie w, w miarę swoich możliwości. Starałem się zawsze jej służyć, szczególnie jako kierowca, bo częste, częste wyjazdy byłyby dla niej wielkim utrudnieniem. Pociągami i, czy autobusami to byłoby bardzo ciężko, żeby gdziekolwiek, to nie do pomyślenia, żeby, żeby gdziekolwiek się udać w teren. Dla mnie to była wielka przyjemność, wielka przygoda życia, wielk, wielkie przeżycia, no i, i wielki zaszczyt, będąc u boku, u boku żony.